Siemanko, pokażę Wam mój build na Ultimate Bunny. Jest to build typowo zrobiony pod raczej dungeony, tego typu rzeczy, na bossy. Nie chodziłbym nim, są lepsze postacie, żeby chodzić na bossy niż Bunny, więc nie ma moim zdaniem potrzeby robić jej pod bossy. Dlatego mój build trochę się różni od builda pod kryta, który możecie kojarzyć na przykład od takiego Moxiego, dość popularny twórca. I też dużo osób mogło Wam mówić, że build pod kryta jest najlepszym wyborem. Ja powiem Wam, dlaczego uważam troszeczkę inaczej. Nie uważam, że build pod kryta jest zły, ale uważam, że jeśli chodzi o bunny, to aż tak forsować tego kryta moim zdaniem nie trzeba. I powiem Wam dlaczego. Tak się prezentuje mój build. Tutaj możecie zobaczyć, że używamy transcendentnego modu High Voltage, który jest tylko dostępny na Ultimate Bunny. Dlatego polecam Wam zdobyć Ultimate Bunny, nie tylko dlatego, że macie trochę więcej HP i defa, ale przede wszystkim ze względu na ten mod, który jest bardzo silny. Jeśli chodzi o pozostałe mody, możecie zobaczyć sobie, że jeden mod tylko na skill cooldown, nie mamy nic innego, co wydłuża nam czas trwania umiejętności albo by skrócało właśnie cooldowny, ponieważ nie potrzebujemy tego. Nasza trzecia umiejętność i tak będzie dostępna za każdym razem, zanim się skończy. Następnym modem jest Mana Collector, bardzo fajny modzik. Polecam go mieć w tym buildzie. Na moim poziomie przy 17% szansy odzyskuje mi 12% many, co naprawdę pozwala cały czas biegać na tym buildzie. Electric, Singular, dwa mody, które zwiększają nam damage. Tutaj mamy na zwiększenie range'a, co jest też bardzo istotne, żeby nie musieć podbiegać do każdego mobka, tylko przelatujecie i się samo robi, że tak powiem. Spear and Shield lepszy niż Iron Defense. Na HP mamy po prostu Increase HP i dwa mody na sam koniec, które zmniejszają nam koszt, przez co dodatkowo będziemy mogli właśnie biegać na tym buildzie cały czas. Jeśli chodzi o nasze ostatnie miejsce, czyli miejsce na nasz melee atak, czy tam naszą linkę, jaką chcemy, wasze indywidualne upodobania. Ja kocham Midair Maneuvering ze względu na to, że połączone to z jej szybszym bieganiem możemy się naprawdę na fajne dystanse wystrzelić. Nie musimy się przyczepiać, nie? Do ścianek. Także ja polecam to, ale możecie użyć długiej linki, czy potrójnej, czy co tam sobie chcecie. Jeszcze jedna rzecz, o której chciałem wspomnieć.
Jak tutaj widzicie, minus 40% skill power. Tutaj jeden winowajca, a tu drugi. Nie ma to takiego znaczenia. Naprawdę ten build bije i zabija wszystko na swojej drodze. Pokażę Wam teraz taką troszeczkę bardziej budżetową wersję tego buildu. Zapomniałem Wam powiedzieć o tym w filmie Gley, ale no teraz Wam pokażę. W pierwszej kolejności usunąłbym takie rzeczy jak to i to. Dają nam tą manę, że możemy biegać naprawdę długo, ale bez damage'a, bez zasięgu, no to nie mamy co biegać. <laughs> Także to bym zdjął, to dodał sobie na koniec albo gdzieś tam w trakcie, tylko na przykład mniej ulepszone. Będziecie testować, musicie sobie sprawdzić, co każdemu odpowiada. Ja na przykład wrench tutaj by jeszcze u mnie poleciał i Mana Collector, mimo tego, że to jest super mod, to dopiero na tym wyższym poziomie pokazuje swój pełny potencjał, czyli że no coś dostajemy z tego. Na niższych troszeczkę niższa szansa, więc jak nie zabijacie, tak jak już wspominałem, to tego nie będziecie dostawać. Więc możecie na czymś takim operować, potem właśnie dorzucić tego mana kolektora. A jak wam będzie brakować many, no to możecie zawsze na przykład niższy poziom jakiś tutaj modów, które ja mam, wykorzystać i wtedy dorzucić sobie na manę to, albo tutaj tego niebieskiego. To już wasze upodobania. Wiem, że trochę osób będzie, która nie ma Ultimate Bunny. Możecie to usunąć i wtedy myślę, że nadal będzie build działał. Jednakże High Voltage zwiększa range, zwiększa damage, zmniejsza ilość mobów, które to fokusuje, ale na tyle będziecie bić duży damage, że i tak będą ginąć i następne będzie fokusować i nie będzie to miało żadnego znaczenia, tylko na plus. Ok, czas przejść do reaktora. Także reaktor mam pod Thunder Cage'a, Electric i Singular. Musicie to mieć, nie ma innej opcji. Ja aktualnie, jeśli chodzi o rolki, Electric Skill Power Boost i Skill Critical Hit Damage. Nie mam bolidu pod kryta, ale jakby się Wam trafił jakiś właśnie Critical Hit Damage, Rate, Boost do Elektryka, do Singulara. Naprawdę to są fajne rolki. Jakiś tam mana, nie? Też chyba tutaj może coś siąść. Też myślę, że jeśli drugi jakiś tam fajny będzie do boosta, do damage'a, też się nada. Także tak to u mnie wygląda. Ja polecam tego Thunder Cage'a. Dostaje się go na początku. Jest to bardzo fajna broń pod mobki. Zda egzamin w 100%, myślę. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda mój build. Mogliście widzieć już mój build pod bossy, który korzystam na Gley. Sprawdźcie sobie na kanale, jak wygląda bossowanie w wydaniu Ultimate Gley.
Także tak wygląda mój bolid pod mopki. No nie różni się niczym oprócz zamianą tutaj na Sweeping Squad, czyli możemy mieć mniej więcej 30% bonus ataku z brońki i to jest praktycznie cały czas, no bo trzy moby, nieważne czym zabijecie, i tak to się wam zastakuje, także z pasywy na bunny zawsze to będziecie mieć. Tak to wygląda. Możecie go przekopiować, możecie napisać, jeśli uważacie, że coś innego byście chcieli tutaj wrzucić i działałoby lepiej. Jeśli chodzi o komponenty, ja korzystam z setu Supernowy. Dwa powody. Po pierwsze, dwa sety zwiększa nam Electric Skill Power, co jest fajne, no bo bunny elektryczna. No i cztery sety. Fusion Skill Power, no Dimension. Fajnie było, gdyby tutaj zamiast tego Fusion, ale no niestety, ale bardziej nam chodzi o to, co jest poniżej. Czyli, że taki jakby z powietrza piorun uderza w nasz cel, z któremu zadaliśmy tam damage, 2 sekundy ma to cooldownu, no i to zadaje 100% od naszego skill powera. Także fajne, fajne combo, bo biegacie i co chwilę jakiś tam dodatkowy damage spada na mopki. Fajnie się to łączy. Jeśli chodzi o rolki, które tutaj możecie mieć, no to polecam HP, def, mana pointy, bardziej in combat niż out of combat, ale tak to u mnie wygląda. To jakiś max HP. Czekajcie, pokażę wam. O, teraz będzie wszystko widać. Max HP, tutaj też max HP, chill resistance, tutaj def electric, tutaj def, max shield toxin. Także te wszystkie ogólnie drugie, to jak macie jakieś resisty by się wam trafiły, to to jest zawsze fajnie mieć po kolei. Ja tutaj mam 3, także to całkiem dobrze. Max HP u mnie wygląda 5000 niecałe, def 23 tysiące i pół. Możecie mieć więcej ogólnie HP na bunny, tam pod jakieś 10 tysięcy nawet. Myślę, że uda wam się coś ulepić, jeśli byście się postarali. Ale mi to starcza. Ja tego nie korzystam na bossy, tylko na moby, gdzie te nawet końcowe potem bosiki jakieś tam wyzwanie małe stawiają, ale zobaczycie, że przez to, że mogę biegać cały czas i bić ten damage, to boss mnie nawet nie trafia. A nawet jak trafi, to raczej nie zginę na one shota, a nawet na pewno. Pokażę wam teraz, jak się sprawuje bunny w warunkach bojowych. Jak po prostu wyglądają te dungeony. Zobaczycie, że ta mana praktycznie mi nie spada. Damage, jaki tam siada. Odpalę misję na 200%, żebyście zobaczyli, że nawet w tych najtrudniejszych warunkach na solo dungeonach bez problemu daję radę. Także zapraszam.
Now here. Commence mission to recapture the final experiment lab.
Out of my way! So slow! No chance!
Mission complete. Good job,
Także myślę, że taka Ultimate Bunny całkiem zdaje egzamin. No i dlaczego tego kryta? Moim zdaniem to, że macie możliwość biegania taką długość czasu, że możecie to robić tak naprawdę non-stop, pozwala wam przejść dungeon w dużo szybszym czasie i mimo tego, że tego bossa zabijecie, no nie wiem, trochę szybciej, to całokształt tego buildu jest po prostu w moim zdaniu lepszy. Możecie się ze mną nie zgadzać, jak najbardziej to zrozumiem, możecie napisać dlaczego. Może macie jakiś bolid konkretny, że łączycie kryta, bijecie więcej i jeszcze też macie taką manę, że tak powiem, że wam nie schodzi. Bardzo chętnie się dowiem takiego buildu, możecie napisać w komentarzu. To jest moja wersja, osobiście będę jej bronił. Chyba że coś mi tam napiszecie ciekawego, to jak najbardziej potem to chętnie uwzględnię i nagram jakiś kolejny filmik. Także to by była Ultimate Bunny. Zachęcam do wejścia na YouTube'a, sprawdzenia jakichś innych filmików ode mnie. Ultimate Gley, mój ukochany build, polecam sprawdzić. Na Twitcha czy to na Kicka. Streamuję sobie ostatnio czasami, także zapraszam też do sprawdzenia. Łapka w górę, w komentarz. I na razie.